Cuchnące bagno?
Pośpieszmy się. Lepiej, żeby nie wpadli do tej brei.
Najwyższy czas, by wrzucić super bieg.
Wow!
Żebym pobiegł jak błyskawica, powiedzcie super bieg!
Super bieg! Roboty was uratują!
Żeby zatrzymać Klopsa, trzeba ciągnąć mocniej.
Właśnie! Zwiększmy naszą moc do 5. Policzmy razem.
1, 2, 3, 4, 5!
5!
To działa! Nabieramy mocy!
Macie rację! Cuchnące bagno jest coraz bliżej!
Dalej, roboty! Jeszcze mocniej!
Nasza siła musi wynieść 10. Liczmy razem od 5.
5, 6, 7, 8, 9, 10!
To nic nie da! Wpadamy do bagna!
Nie poddamy się robocie Blaze. Musimy ciągnąć mocniej.
Pomóżcie nam wzmocnić naszą siłę aż do 15. Liczmy razem. Od 10.
10, 11, 12, 13, 14, 15! O tak!
Proszę, nie!
Moc robotów!
Złapcie mnie!
Trzymajcie się mocno!
Dobra robota!
Dziękujemy wam!
<laughs> Ja też się cieszę.
Cześć, Crusher.
Pickle? To naprawdę ty?
Tak, to ja, Crusher. Cieszę się, że nic ci się nie stało.
Ja też!
Ej, przez te wszystkie emocje potwornie zgłodniałem.
No, ja też!
Fajnie. Gdzie można wrzucić coś na ruszt?
Znam jedno dobre miejsce.
To co, Pickle? Fajnie jest być robotem?
Najważniejsze, że można jeść klopsiki.
O nie! A jednak mogło! To Blaze!
Juhu!
Nie pozwolę na to, żeby wygrał! Zastosuję najbardziej przemyślne oszustwo! Oto gigantyczny robopiekarz!
Leci na nas wielka mafinka!
Wow! Tylko w jeden sposób możemy ją pokonać. Pomogą nam koła mocy!
Tak! Wykorzystamy moc wielkości, żeby koła powiększyły się.
Gdy koła będą większe od mafinki, rozjedziemy ją na placek!
Żeby powiększyć moje koła, powiedzcie moc wielkości! Moc wielkości!
Moc wielkości!
Woohoo!
O tak!
Ostrożnie, Blaze! Robopiekarz nie daje za wygraną!
To ogromny nadziewany pączek!
Ma 9 metrów wysokości!
A więc nasze koła muszą mieć 10 metrów. Liczmy razem. 1, 2,
1, 2, 3, 4,
4,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10!
5, 6, 7, 8, 9, 10! Wspaniale, drużyno!
Patrzcie! Przed nami wyspa lawa!
O, Crusher już tam jest!
Musimy się pośpieszyć, jeśli chcemy z nim wygrać.
Pora wrzucić super bieg!
Żebym pojechał jak błyskawica, powiedzcie super bieg! Super
Super
O, hamuj!
A niech to! Lawa uszkodziła fragment mostu!
Co za pech! Wygląda na to, że jako jedyny ukończę ten wyścig! Co wy na to? Ja! <laughs> Ja, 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 ja!
Nie możemy na to pozwolić!
Co możemy zrobić? To jedyna droga na wyspę.
Chyba że przejedziemy przez lawę!
Lawa jest gorąca!
To niemożliwe!
Nie znam takiego słowa. Zwłaszcza gdy mam koła mocy!
Tak!
Spróbujmy, Blaze!
Żeby udało mi się przejechać przez gorącą lawę, powiedzcie moc lawy! Moc lawy!
Moc lawy!
Wyspo lawa, nadjeżdżamy!
Świetnie!
<laughs> Tym razem już nikt mnie nie pokona! Nawet Blaze na swoich kołach mocy?
Tak! Udało się!
Wygraliśmy wyścig na wyspę Lawa!
Wiem, w jaki sposób będziemy świętować. Moc zabawy!
No to ruchy!
Sami widzicie, czarowanie jest łatwe, gdy się zna zaklęcia. Abrakapiku! To słowo w uchu tak cudownie brzmi.
Abraka co?
Abrakapiku, abrakapiku. Różdżką tą wyczaruję wszystko w mig.
Wszystko w mig?
Coś śmiesznego albo cud, dużą piłkę albo but, coś niezwykłego lub coś, co zajadać chcesz. Abrakapiku, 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 powiedz też. Abrakapiku, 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 powiedz też.
Dziękuję, dziękuję wam, moi kochani! O, znam ten głos. Crusher!
Pomóżcie mi!
O nie! Ktoś musiał wziąć moją różdżkę i wymówić złe zaklęcie.
Nie martw się, Pickle. Jest ktoś, kto naprawi zaklęcie i ocali przyjaciół.
Serio? Kto?
Pickle wspaniały!
Pickle wspaniały? Ha! To ja!
Tak! Poradzisz sobie, Pickle? Jesteś magikiem!
Ha, to prawda. Z czarodziejską różdżką pokonam każdą przeszkodę!
Właśnie!
Pickle wspaniały pędzi na ratunek!
Super!
Hej, chyba słyszę Starlę!
Patrzcie, to ona w makaronowym tornado!
O, leci wprost do fabryki waty cukrowej!
Rety! Tornado wywiało całą watę na zewnątrz!
O, jest!
Ej! Uwaga!
Jej!
O! Wow! A niech to! Jesteśmy uwięzieni w wacie cukrowej!
Halo!
Jest tu kto?
Pomocy!
Darrington, Pickle i Starla też tutaj utknęli! Jak się stąd wydostaniemy?
Cóż, tyle waty cukrowej zjeść nie zdołamy, więc musimy się przekopać!
Tak! Skonstruujmy kombajn górniczy! Kombajn górniczy to maszyna, która potrafi przekopać się przez każdy materiał, nawet przez twarde skały!
O tak! Jestem drążącą tunele mega maszyną!
Super! Kopmy więc!
Woohoo!
Liczmy razem do 8!
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem! A tak!
Hurra! Dziękuję wam!
Do odkopania została już tylko Starla.
Ratunku!
To ona!
Starlo! Daleko jesteś od nas?
Myślę, że około 7 metrów!
7 metrów? Mierzmy więc.
Policzmy razem do 7.
Raz, dwa, trzy, cztery,
5,
sześć, siedem! O tak!
Się!
Jest Starla! Ale nadal kręci się w makaronowym tornado!
Mam już dość!
Nie martw się, Starlo. Pikl wspaniały uratuje cię! Powiedzmy magiczne słowa, które odczarują spaghetti. Powiedzcie abraka pickle! Abraka pickle!
Starla!
Jesteś uratowana!
O, tak! Dzięki, koledzy! Od tej szalonej makaronowej jazdy nieco zgłodniałam! Pycha!